Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2015 z serii po polsku, ale na nowej mapie, na nowych maszynach, jak na ekranach będziecie mogli zauważyć. Mapa to jest Radzynów, tak, Radzynów, Radzynów, o ile się nie mylę. Mapa nie jest bardzo duża, ale o to właśnie w tej serii będzie chodziło. Tutaj, jak widzicie, jest Władek, tak, Władek, czy tam Zbyszek, czy Jurek, jak mu tam nazwiecie. Tutaj jest Ursus C360 z turem, jak sami możecie zauważyć, tylko czekajcie. Teraz nie wiem, czy ja wyjdę stąd, ale raczej wyjdę. Tutaj jest sadzareczka nasza przepiękna. Tutaj jest prasa belująca marki Sipma Z276/1. Tutaj jest kostkareczka marki Sipma PK 4000 kostka, o ile się nie mylę, tak się nazywa. Tutaj jest talerzóweczka. Tutaj jest pług krweny, kurwa, nie wiem, jak to się nazywa. Mniejsza, to jest pług trzyskibowy, brony trójki, rozsiewacz marki nie wiem jakiej, marki nie wiem, rotacyjna, jak to zawsze bywa. Tutaj jest kultywator w krzokach, tutaj jest pług pięcioskibowy, ale nie wiem, czy on będzie brany do roboty. Tutaj jest Ursus C363P, tutaj jest rozrzutnik, tutaj jest jedna przyczepa na siano, na belę, czy coś w tym stylu. Tutaj jest ten siewnik marki Poznaniak, tutaj jest nasz Bizon Z056, oczywiście jest tam z przystawką i tutaj jest przyczepka, o, tylko kurde, no wiecie. Przyczepka, na której można wozić zboże, znaczy ten, no wiecie, o co mi chodzi. <clears throat> I w dzisiejszym odcineczku już sobie lecę do naszego Ursusika C360, sobie go odpalimy. Tylko czekajcie. Hop, ok. 4, 5, 6, 8. Otworzymy wszystko i pojedziemy na pola zaraz siać. Tak, bo trzeba coś zasiać. Tak, ja tym zajadę na pola. Niektóre pola są zasiane, niestety, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Sobie tutaj pojadę, podczepię tamtą przyczepkę zaraz i polecimy. Hop, ok. A wiecie, dlaczego jest nowa seria? Bo tamta mapa, pierwszy ten kształt był bardzo fajny, no nie? Ale niestety później już się popsuło, bo nie można było robić kiszonki i w ogóle itp. I postanowiłem zrezygnować z tego. Tutaj, jak widzicie, jest jedno pole koło farmy, ale to będzie używane później. O, czekajcie, gdzie ja jadę. Pierwsze to tutaj będziemy robili. Więc hop, tutaj sobie stanę naszym Ursusem, zgasimy. Pobiegniemy sobie szybciusieńko przez pola. Weźmiemy tego Ursusa 360 K3P i zaczepimy tamtą przyczepkę. Czekajcie, teraz trzeba odpalić.
5. Otworzymy i cofniemy po tamto. Ten Ursus już jest taki już na wykończeniu, można tak to nazwać. No ale jeszcze działa. Jeszcze dojdzie jeden ciągniczek. To znaczy zakupię, no nie? Nowy nabytek. Będzie. O, jak widzicie, ziarno tu będzie można. Hop. No i z tego też można brać ten no wiecie co, zboże, no nie, żeby zasiać oczywiście, jakby nas tutaj widzicie jest coś zasiane. Tutaj też było, ale na niektórych polach było tak dziwnie strasznie zasiane, ponieważ jak można to nazwać, było to na przykład było kilka plonów na jednym polu i to mi się zbytnio nie podobało i postanowiłem to stalerzować już poza odcinkiem. No nie? Odpalimy sobie, zasypiemy do pełna i tutaj zasiejemy jęczmień. Jęczmień sobie zasiejemy. O kurde. Czekajcie, bo coś ich się stanęło. Tutaj, o dobra, myślę, że wszystko jest git. Nacisnąłem przycisk ten, co nie trzeba, ale okej. Myślę, że sobie poradzi ten Ursusik. Okej, dobra, lecimy już na pełnej, tylko czekajcie, żeby nie za szybko było. Myślę tak o z 12 powinno być gicik. I lecimy sobie na pełnej, ładnie, fajnie. Fajny Ursusik, powiem wam, że mi się podoba bardzo. Ziemniaczki też trzeba będzie zasadzić, tylko nie wiem, czy w tym sezonie tego, czy w przyszłym, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. No w tej serii będziemy sobie z mapy na mapy przechodzić. No. Myślałem, że na tamtej mapie dłużej pogram, ale wyszło to jak wyszło i niestety, no ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz przecież. I hop, sobie lecimy dalej. Myślę, że da radę ten Ursusik. Czekajcie, nie wiem, czy tutaj nawet są ten znaczniki. A znaczniki do Poznaniaka? Nie, chyba nie trzeba. Albo może... A to... O kurde, nie to. No czekajcie, ale coś i kiksem zrobiłem, ale dobra, jedziemy dalej. O, dobra, mniejsza o to.
Hop, teraz będzie można znacznik użyć. Ach no. Żebym sobie pojeździł troszeczkę z kamery środkowej. Tutaj do tyłu. Okej, i lecimy. Czy nie działa? No kurwa, taki znacznik to nie znacznik. Więc bez znacznika będziemy jeździli. Pojeździmy sobie bez tej kamery zewnętrznej. Co, jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. A jeżeli nie subskrybujecie, to zatrzymajcie sobie w tym momencie, zjedźcie sobie troszeczkę niżej i tam jest taki na czerwono przycisk subskrybuj i naciśnijcie go, nic was to nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Okej, i lecimy dalej, później do pełnej. I tutaj fajne takie są też, pod góreczkę są pola. Mi się to nawet podoba, powiem wam. No ale no, co zrobisz? Bum, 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 bum. O Jezusie. I jedziemy, dobra. Hop, dźwigniemy. Cofniemy sobie ładnie. Powiem wam, że nie laguje, jak nagrywam OBS-em, więc to mi się strasznie, ale to strasznie podoba. Jestem z tego powodu jak najbardziej zadowolony. Tego nie wezmę później chyba na raz. Choć może... Ale wątpię. Nie, wezmę. Postaram się wziąć. Więc to będę tak troszeczkę szerzej jechał. Przyspieszymy troszeczkę. No ale jest dobre. Tutaj teraz sobie strzelimy poprzeczniaka. Tura mom, więc jest gicik. Powiem wam, że 60 tura to jest coś, no nie? Okej, sobie tutaj cofniemy. Hop, opuścimy. I lecimy. Przepraszam, jeżeli słyszycie jakieś tamkolwiek dźwięki, ale może nie słyszycie, by było naprawdę bardzo fajnie, bo kurwa tu samoloty latają jak pojebane. Podobno mają latać tylko o 9 rano, o 12, chyba o 16, a tak naprawdę teraz jest przed godziną 11. No i nie wiem, dlaczego tak głupie debile latają. No, nie powinni, no ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz przecież. Takie życie. No nie, dokładnie tak.
Czekajcie, jeszcze tu troszeczkę to poprawię. Hop, okej. I wyłączymy tutaj, może na to pole przyjadę, zasiejemy coś, tylko jeszcze nie wiem co. Zaraz zobaczymy, co zasiejemy. Rzepak, trawę, kukurydzę. Tutaj trawę zasiać by. No żeby tak. No myślę, że trawę tutaj zasiejemy. A ile jest minutek odcinka? Spokojnie, jeszcze z 15 minut będzie coś koło tego, tak mi się zdaje. Więc tu sobie trawę. Co jest kurwa? To jest kurwa raz, dwa, trzy. Czemu mi nie sieje? Dobra, sieje, teraz mi sieje. Nie wiem dlaczego tak przerywało. No ale mniejsza o to. No zasiejemy tu trawę, będzie do koszenia najwyżej. Czy coś takiego. To na pewno, bo to z trawą to wiecie jak to bywa. Tutaj troszeczkę przejechałem, więc przepraszam. Od razu sobie szczelimy poprzeczniaczka. No i kurwa znowu leci kolejny. Ja pierdzielę. Dlaczego one tak latają? Powie mi ktoś. Tu cofniemy sobie. Mało puścimy. I jedziemy. Okej, tu jakoś <clears throat> będzie to wyglądało, będzie jakoś zasiane. Tak mi się bynajmniej zdaje, sobie cofniemy. No, bo to daleko nie ma. No to wiecie jak to wygląda czasem. Tu trawka będzie, więc będzie gicik, jak najbardziej na plus. Miało być tu jakieś zboże, ale nie, po co? Nie potrzeba. Żadnego zboża tutaj. Będzie trawka, będzie więcej dla krówek jedzonka. No krówki też są, ale są... Kurwa taka dziwna obora jest, taka malusieńka. No ale jak to na polskiej gospodarce bywa przecież. <clears throat> Więc coś tam zrobiłem. Znaczy nie ja, tylko autor. Ale mapa pierwszy, jak ją zobaczyłem, to powiedziałem, że to ta będzie. To będzie ta mapa. Jak na razie się spisuje jak najbardziej na plus. Więc jestem z tego powodu bardzo, ale to bardzo zadowolony.
Hop, sobie cofniemy. O, <clears throat> opuścimy i lecimy. Trawa tutaj nam rośnie, bo to od razu przecież tak się nie rośnie w sekundzie. Hop, sobie teraz cofniemy tutaj. Strzelimy sobie poprzeczniaczka. Wiecie, siewów to nie będę kurwa zbyt długo, bo nie chcę was zanudzać. Bo to siewy, to siewy, ale możecie zostać, się nie obrażę. <clears throat> Będę jak najbardziej zadowolony z tego powodu. Hop, sobie cofniemy, nawrócimy po malusieńku. I kurwa kolejny leci, ja pierdzielę. Nie wiem dlaczego tak, nie wiem dlaczego one tak latają, ale myślę, że naprawdę nie słychać tego. A jeżeli słychać jakiekolwiek dźwięki, to was za to bardzo, ale to bardzo przepraszam. No i to tak słychać, jakby kurwa nie wiem. Jakby kurwa miała być zaraz bomba zlecieć przez to. No naprawdę. Dobra, tutaj sobie polecimy. Tutaj jeden raz zasię, bo mi się nie łapie. Polecimy sobie tutaj w dół gdzieś zasiejemy. Coś jakieś kolejne plony. Oczywiście. Bo to wiosna jest. Tam co niektóre pola są zasiane, no to były ozima były tamto. Czy jak to nazwać? Coś takiego, myślę. Czekajcie, tam pola chyba już nie ma. Nie ma. Tutaj sobie wpadniemy. Tylko kurwa, czekajcie, czekajcie, ludziska. Ja nie wiem, co tu będzie zasiane. Tu, czekajcie. Tu będzie pszenica, tu jest jęczmień. Okej, tu trawa, tu jest rzepa. Dobra, czyli tutaj pszenica, jęczmień. Dobra, to pole myślę, że zrobimy na rzepaczka jeszcze. Tak, na rzepaka zrobię. O, kukurydza, buraki cukrowe, pszenica, jęczmień, rzepak. No i resztę to coś i tam wymyślimy. W sumie nie wiem, czy tam nie ma, ale to dobra. Hop, tutaj włączymy. Dobra, i lecimy na pełnej. Dalej. No, kurwa, te samoloty tak latają, że ja pierdzielę. Tutaj normalnie jakby nad głową to było. No ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Taki urok farminga przecież. Jakby inaczej. No, no nie farminga, tylko tu w Szwajcarii, no nie? No ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Kurwa mać moje uszy, ja pierdolę. Co za patologia.
Lećcie se gdzie chcecie, ale nie tutaj, no kurwa wtedy co ja nagrywam. Boże, czy ty to widzisz, że nie grzmisz? Dlaczego ja, no nie? No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Takie życie przecież. Okej. Sobie cofniemy, nawrócimy sobie tyłu na wstecznym, jabadabadubadu. A rany boż, rany, rany, rany. Kurde, to bierze idealnie, więc nie mogą być żadne omijaki. <clears throat> By było naprawdę fajnie, tak jak tutaj tam widzieliście. Hop, cofnijmy, cofnijmy, tak. Brawo ja. Sobie nawrócimy. Hop, okej. I lecimy dalej na pełnej. Ładnie dość to wygląda. Fajnie, fajnie to leci. Powiem wam. No ale jeszcze tak to pole skończę i prawie będzie koniec odcineczka. Troszeczkę krótszy, no ale wiecie, ze siewów to nie ma co tam, wiecie, za dużo nagrywać, bo to siewy przecież. Jak będą żniwa, no to wtedy to tak, no nie. Żniwa, czy sianokosy, czy coś takiego, ale pierwsze to będą siewy, później troszeczkę wykiełkuję, to zrobimy sianokosy. Później jeszcze troszeczkę wykiełkuję, to zrobimy nawozy. Czy coś takiego. No, jakoś to wypali, zobaczycie ludziska. Tak, żeby o nic nie zawadzić. Będzie git. <clears throat> I lecimy. Czasem mogą nawet, no to nie wiem, może już był jakiś vlog, czy nie było, ale jak nie było, to na pewno będą jakieś vlogi ze Szwajcarii, powiem wam. Lub może nawet i z powrotu, jak będę wracał do domu. Ale to nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Wszystko zobaczymy. Co i jak.
Daje radę, kurwa, ten Ursus. Jezu, no. Tutaj się idealnie mieszczę. Mogę tak to nazwać. Dobra, lecim. Lecim na Szczecin, chłopy. I dziewczęta, jeżeli mnie ktoś ogląda. No i dość fajnie to wyszło. No i tak jeszcze raz będę musiał zjechać. No. Takie mniejsze pole będzie trzeba znaleźć dla ziemniaczków. Tak mnie się zdaje. Mniejsze pole dla ziemniaczków trzeba będzie znaleźć. I będzie gicik. O, ludziska. Jest prawie południe, a mi się chce spać. No. Niestety. No ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. <clears throat> Sobie cofniemy troszeczkę. Podjadymy tu. Hop, opuścimy. Dobra. Hop, jeszcze ten kawałeczek tu. Okej, i cofniemy. No, ja chcę widzieć, jak ten Ursusik ten daje z tymi, z belkami. Jak je podnosi w ogóle itp. itd. Chcę to bardzo zobaczyć. No. Ja jestem bardzo ciekaw. Naprawdę. Hop, okej. Jeszcze raz trzeba będzie zrobić. No, tutaj nie, to jest trawa taka niestety. Głupio to zrobił autor mapy. Chciałem to zaorać, zaorałem, ale trawa nie zniknęła. Nie wiem, czym to jest spowodowane.
No ale jakbym umiał się w gęsie obsługiwać, to bym zapewne to zrobił, no ale no co zrobić, jak się nie umie się obsługiwać. Więc co ludziska, ja wam bardzo dziękuję za oglądnięcie tego odcineczka. Jeżeli się wam spodobało, to nie zapomnijcie o pozostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. I my się widzimy w kolejnym odcineczku już niebawem. Wy do następnego. No i strzałeczka ludziska.